Siemanko widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. E, jest znowu ta seria, ta, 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 jak ona się nazywa, Boże, od złotówki do gotówki. Właśnie. E, tak, na początku chciałabym powiedzieć, że wypożyczyłem ciężarówkę taką, znaczy nie ciężarówkę, nie lawetę, tylko takiego busa i pod tego busa po prostu się przyczepi te, te, te ciągniki, bo Łada sobie nie dawała rady. No Łada tam dalej stoi ogółem. Ale to już zobaczycie, jakiego busa mamy na kolonii. Zobaczycie wtedy, jakiego, jaki jest bus. Yy, to co, dzisiaj będzie kultywatorowanie, czyli pra-, chyba to był mój największy sukces. <laughs> Sukces, y, k-, y, który miałem na filmie. Bo, y, ten sukces był, że to było, było dwieście wyświetleń, czy nawet więcej tych wyświetleń było. Podobno tutaj mają zrobić, y, pola, przedzielić, bo to jest w ogóle pole nieużytkowe, więc to będą przedzielali te wszystkie pola, tak? Na te takie skrawki. Zobaczymy, jak to w ogóle przedzielą. Tyle słyszałem. Y, od razu sobie otworzymy. Mamy tu, mamy kult, <laughs> czyli kultywatora jednak jeszcze nie zgubiłem. Kultywatora jeszcze jednak nie zgubiłem. To dobrze w sumie. Nie, w sumie bardzo mi się podoba. Patrzcie, już, już bym się wywalił. Yy, od razu mówię, że dzisiaj nie gram na kierownicy. Jedynie, że... Eee, no to jest dziwnie. Czemu to mi tego? To trochę podnosi ten, ten, ten. A i ogółem już wszystko, wsz-, wszędzie już kultywat, znaczy zaorałem. Więc orkę mamy za sobą. Musimy na pewno po tych, tych, po tych wszystkich czeki. Nie, czwóreczki, trójeczki. No, wrzucę mu bieg polowy i za czwóreczki ruszy fajnie. Jednak nie? U, piątka? Nie, dobra, cyk, cyk. I tak chyba był najlepiej, tak szedł najlepiej. O! Uff.
Tak najlepiej idzie. Widzowie. No, bo inaczej to tutaj nie pójdzie. Kurde, podniosłem, no ja pierdzielę. No bo jak wrzucę mu trójkę i, dwu, i jedynkę, to tak już nie będzie szedł fajnie. No. Jedynie, że dwójkę mu wrzucę. I wrzucę mu taki bieg. O! Ło! Idzie, idzie, dobra, na dwójce. No na trójce chyba najlepiej szedł. Jak się nie zakopię. Podniosłem to. O Jezu, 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 Jezu. Nie chce mi się. O. O, teraz idzie, dobra, czyli tak trzeba jechać. Czyli odkryliśmy już, jak e, właśnie jeździć w sposób z tym kultywatorem, bo ten kultywator jest, no, nie powiem, że nie, bo on jest duży nawet. Sobie tutaj tak trochę wyrównuję, bo jak jadę prosto, no to kurde, trochę między zabiorę. Ale kurde. E, tutaj nie wiem, co się stało. Ogółem. Ale jakby może do, dociążenie mu zrobić? Po tych, po tym remoncie. Muszę na pewno zrobić remont. I na, jeszcze jedno wam muszę powiedzieć. Jak uda nam się kasę zrobić, bo remont Ursusa będzie tak, bo teraz wyjdę na zero. A jak sprzedam te odnowione ciągniki, to wyjdę trochę na plusie i postawimy gdzieś oborę. No i wtedy by jakoś szło. Mleko, obornik własny. Tylko gdzie? Gdzie? O, to jest właśnie pytanie. Gdzie to postawić? Gdzie tę oborę postawić? Bo raczej całego tego pola... Aha, no nie zrobimy, bo jeszcze na kolonię jedziemy. O Jezu, zapomniałem o tej kolonii w ogóle. Tylko nie, trochę mi się wydaje, że za, za, za daleko, za blisko to. Nie wiem, czemu mi się tak wydaje, ale... Ale może i to prawda, może... Jakby, jak dociążymy mu przód i zrobimy mu cztery na cztery... Och, widzowie, wiecie, jak on będzie szedł. I tura mu też od razu zamontujemy. Ale nie wiem, czy mnie będzie stać wtedy na tura. Jak będzie mnie stać, to na pewno zrobimy z turem. A, jeszcze talerzówkę trzeba będzie dokupić. Kurde, mamy tyle teraz wydatków, bo chciałbym na serio. Ale raczej Władimirca sprzedam. Bo coś czuję, że jak trzydziestkę zrobię na tak, to Władimirec pójdzie też za dwadzieścia tysięcy, M F-ik, no to nawet te M F już dużo chodzą. Więc też po no, trzydzieści wystawię i zobaczymy.
Może jakieś przebitki. Kurde, ale ten Ursus by wtedy szedł. Tu błotniki takie masywne mu zrobimy. Masywne błotniki mu zrobimy. Będzie klampy, no, będzie tak pięknie, aż pięknie będzie błyszczeć ten Ursusik. Stroboskopy oczywiście zostają, bo maski przecież nie ruszamy. Maska będzie taka sama. No ale tak jak się porówna teraz, teraz jak sobie, nie wiem, zróbcie teraz sobie zdjęcie czy takie. Zapamiętajcie tego Ursusa i zobaczycie, no oczywiście kable też muszą być, bo no kable, jak coś to się tego, yy, no, yy, później tego, później się te kable jak coś na przykład do akumulatora czy do czegoś się zdejmie i się podładuje ten akumulator w razie kryzysowych potrzeb. Czy, a w ogóle ile mam Łe, paliwo. Patrzcie, no i że niby ciągnie mocno, ale jak ja mam inaczej ustawić tego Ursusa na jaki bieg? No nie da się na inny bieg lepszy, no. Ja się kopię tu, widzicie? No nie da się na inny bieg lepszy. Jak, a jak wiecie, to napiszcie w komentarzach, bo jedynie, że nie wiem. A jak coś, żebyście pisali, że nie wiem, ja nie umiem zmienić biegu. E, mam gospodarkę. Mam, mam Ursusa, ale nie pracujemy w gospodarce, no bo się nie opłaca, no. Mamy półtorej hektara Ursusa, nie mamy bizona, więc trzeba by było tego. No to się trochę tak średnio opłaca, widzowie, no pomyślcie sobie. Więc wiecie jak to sami, sami wiecie jak to jest. <clears throat> Kurde. Oj, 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 oj. Tego to nie słyszeliście, nie słyszeliście widzowie. Tak, te, tego to nie słyszeliście, nie słyszeliście, tak? Wow. Te koła to nie będą takie, takie o, takie cieniutkie, tylko będą grubiutkie. Grube będą te koła. Nie będzie się tak ślizgał, nie? Teraz to jak? No, ślizga się. Teraz nic nie rusza. No już zlatuje, nie? Znaczy, wiecie, on też nie będzie jechał tak prosto, ciągłym prostem, jak nawet puszczę tą kierownicę. Znaczy, kierownicę, nie jeżdżę teraz na kierownicę akurat, bo zapomniałem podpiąć. Ale to... To, to, to już ten jeden dzień bez kierownicy przecież nie przeży przeżyjecie. O, widzicie jak się ślizgał? Patrzcie, zatrzymam się i pójdę mu teraz.
O, się nie ślizgał. To może jakoś już lepiej idzie, nie wiem. Pokatujemy sobie go dzisiaj troszeczkę, ale no niestety trzeba. Znaczy, no trzeba, no, zrobić. Jak tutaj zro-, zrobię ładnie ten, to, to pasemko, to fajnie, ładnie będzie tutaj. Wow, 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 wow. Znosiło go teraz troszeczkę. Bo skręciłem. Oczywiście kabina też zostaje, naglak z kogutem. Wszystko zostaje, kabina też zostaje, no tylko koła się zmienią na pewno. Moc ciągnika, bo się będzie miał siedemdziesiąt chyba dwa konie bodajże, bo ten ma pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa ten ma, a to będzie miał siedemdziesiąt, to zobaczcie, jaka bestia będzie w ogóle. No oczywiście też inny ciągnik też będziemy na pewno mieć, bo przecież nie będę robił cały czas przy tym Ursusie, no. Ja, dobra, ja wam od razu teraz już powiem. Ten Ursus zostanie do końca tej serii. Mogę wam to na pewno. Na pewno ten Ursus zostanie do końca tej serii. To macie pewne. Tego Ursusa nie sprzedam. Nie ma szans. Trzydziestkę? Może. Jak napiszecie w komentarzach. Ale Ursusa? Nie. Nie sprzedam. Nie ma szans. Nie przekupicie mnie niczym. A raczej też nie będziecie chcieli. Zobaczcie, jaki to jest sentyment. Od początku serii go mam. Od początku tyle się napracował. On będzie sobie stał przy turze. Jak coś, to się naładuje nim coś. A jak coś, to jeszcze nawet się pojedzie nim opryskiwać. Widzowie, on, on, on się do czegoś zawsze przyda. Czy do paszowozu się nawet przyda. Widzowie, no serio, no. On się przyda. Zobaczycie. Oj, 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 oj. Oj, zaraz może się będzie ślizgał? Nie, nie ślizga się. Uff, to, to jakoś może go wy, wyleg, wylegu, wyregulować. Nie wiem. <laughs> Czekaj, zobaczcie, ile mam filmu. jedenaście minut już, no to... No! To tak, żeby było troszeczkę. Może jakieś przejście mi się uda zrobić. Fajnie, wcięcie. O, o, ślizga, ślizgał się teraz, widzieliście? No jak będą te grube koła, to już się nie będzie ślizgał, na pewno. Może w całe zrobimy? Bo to aż trzy metry ma, nie? Ale kurde, tutaj nawieziemy już chyba czymś, bo... No trzeba czymś, nie, dobra, trzeba, bo tutaj słaby plon będzie. Słaby plon będzie, mówię wam.
Słaby plon tutaj będzie. Z tego, jak tutaj teraz nic nie dowieziemy niczym. Mówię wam. Te belki. Właśnie te belki to chyba ja już to sprzedam poza odcinkiem. Bo to... A, w sumie... Tylko tutaj już były dwie, no to... O, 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 idzie bokiem. Bo te duże, no to się zostawi, bo tam, tam się da na przykład yy, krowom, jakby już będziemy mieć. A te małe kosteczki to nawet się do, niego, no, do niczego nie przydadzą. A już mam dosyć tych kostek, wkurzają mnie. Nie lubię kostek robić, dlatego szybko kupiłem tą prasę, nie? I właśnie jak tak mówiłem, o tym się tak zastanawiałem, czy właśnie kupywać tego, znaczy tam zaorać to pole, znaczy zaorać ten skrawek tego naszego pola, bo to jest moja działka. Tylko ktoś tam sobie zrobił tego. Ja, by, ja to zgłoszę i tam będzie mieć pole, bo ja tego do tego nie dopuszczę. Muszę mieć tam pole. Mnie to gawno obchodzi. Drzewo zlikwidujemy i tyle. Ej, co tak on... Ach. Czy ja mu włączyłem ten pomat? Nie no, wtedy jechał tym pomatem. Ty, ja wam chyba nie będę pokazywał, jak już jadę tą ładą. Tylko pokażę w ogóle, jak już będę tam e, przy kolonii. Ale to jeszcze chwilkę, bo mam jeszcze troszeczkę czasu. Jeszcze ci no kombajn trzeba będzie zmienić. Albo widzowie, sprzedamy kombajn, będzie przyjeżdżał do mnie na usługi. Czy to się opłaca? No, z... Dobra, no to powiedzmy tysiąc złotych za te wszystkie pola. Później by się kupiła bizona. No. Bo, no ale ma... Nie no dobra, zostawiamy. Kombajn, bo kombajn się przyda. Przyda się, przyda się. Jak mam być cztery? Share, share, share. Dobra, czternaście minut widzowie. To pojedziemy w tom i we w te. I ja powiem, no. Będę już tam szedł do tych, do tych, mm, kurde mać, no. Zawsze mi coś wypadnie z głowy i czemu ja tak mówię cicho? Yy, no do tych, do yy, busa, bo Łada sobie nie daje rady. Wow, i musiałem wypożyczyć busa. A to może jeszcze zaplanujemy tego, tego.
Nie, dobra, to przejedziemy się jeszcze w tam i we w te i już skończę tutaj pracę na, tutaj, na tym polu, a zobaczymy dopiero kolonię, odstawimy te Ursusy tam pod to i następny odcinek zacznie się od razu z kolonii, no bo gdzie no to by było nierealne, żebym tutaj wrócił, trochę porobił tego. Zaczniemy od przyjazdu z kolonii, może jakiś przebitek i później dopiero zobaczycie, jak to tego będzie wyglądało. Yy... No to co, no dobra, to my się zaraz widzimy na kolonii. Dobra, widzowie, jesteśmy już na kolonii. Przyjechaliśmy. Patrzcie, tutaj mam taką kamerkę. Co się dzieje na tej kolonii? Patrzcie, tam mamy jakieś... jakiegoś... Wa... tego. Tutaj w ogóle jest taka e, kierownica taka bardziej taka amerykańska. Tam mamy kogoś. Nie wiem, kto to jest, widzowie. Boję się trochę tutaj tym jeździć. Dobra, pociąg nie jeździ. Gospodarstwo tu kogoś jest, patrzcie. Tu kogoś jest gospodarstwo. Patrz. Jezu, jaki syf oni tu mają. Matko. Nie wiem, gdzie to się jedzie, widzowie. Jest problem. Dobra, widzowie, widzimy się po krótkim e, cięciu. Wszystkie mamy. Wkurza mnie ta kamerka. Tu jakiś Ursus, ale jaki ładny. Może też takiego będziemy mieć. Tu dwa bizony stoją. Tu przystawka do bizona. Ja pierdzielę. Tu jest jakieś gospodarstwo. O, tutaj jakieś starsze gospodarstwo widzę. Zobacz. Tam Passat stoi. O kurde, patrzcie widzowie. Patrzcie, jakie to... Dobra, bo zaraz ktoś mnie pogoni, ja stąd idę lepiej. Chodźcie, jedziemy. Jedziemy, widzowie, bo do tego... Tylko nie pamiętam, gdzie to się jechało. To czekajcie, odstawię sobie tutaj telefon. Tu jakieś są pola, chyba tutaj się jechało. No ta. Tu są pola, no to okej. Dobra.
A! I... Nie, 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 nie. Jaja se robisz, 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 jaja se robisz. No teraz to chyba cię bo dupa boli, szczypie, nie? Cicho. O Jezu, wszedłem, no. Nie zapalę silnika. Dobra, jedziemy. A, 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 a. Nie, to nie tu. To się jechało... Dobra, jedźmy prosto już. Tutaj jakieś opuszczone gospodarstwo. Tu się budują. O kurde. Tu też jest kogoś gospa. Zobaczcie. Ale ta, ta brama jest wielka. No dobra. Tutaj to żniwa mają. Bo ja tu to są w Niemczech. Kolonia jest w Niemczech. Więc to żniwa mają. Kurde. To czemu ja tak tutaj... Dobra, dziwnie tu jest. Jakby czas się gdzie indziej mamy tutaj. Co tu mamy? Co to? Co ja otworzyłem? Ło! Nie! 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 Nie, nie, Ursusek, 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 Ursusek. Wiecie, bo to lek, lekkie, to, to, to można tak, tak się nie... To to tak se można nieść Ursusa, bo to, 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 to lekka maszyna, gorzej z takim John Deere'em osiem R. Dobra, jedziemy. Lubelska Dolina. Kurde, bardzo śliski jest ten van. Uwaga, towar ciężki, towar ciężki. A tu co tu mamy? Skup. Skup tutaj mamy, okej, czyli jest dobrze. Jest dobrze. O, po-, policja, ja tutaj tak szybko zapieprzam. Kurde, dobrze, że mnie nie widzieli, ja pierdzielę. Ej. Ja pierdzielę, znowu spadł. Dobra, to już dojedziemy. O, widzicie, bo tu jest dobry warsztat. Tutaj już naprawiają jednego. O, patrzcie, tu już naprawiają jednego. Kurde. To tutaj, tutaj dwa się zmieszczą na spokojnie. Więc na luziku. Widzowie, wyjdziemy się po krótkim cięciu. Już wróciłem do was. Yy, już rozkładamy te ciągniki.
Na dół, nie no, cicho być, no! Przez chwilę, no, to nie odzywaj się, no. Widzowie, widzimy się po krótkim cięciu. Już do was jestem. Rozkładamy te ciągniki, bo mi się spieszy trochę. O, dobra. Ruszył, ruszył, ruszył. Ja tylko mu tam wytłumaczę, jak to zrobić. Czemu to nie idzie? Dobra. Ujujuj. Bo ja tu wpadnę tym Ursusem. Nie, to mu zrobimy troszeczkę inaczej. Żeby tutaj remont se zrobił. To mu zostaje po prostu te ciągniki tak. On se tutaj już... On se już tutaj da radę, bo... O, zgasł. Y, on se tutaj akurat już da radę. O, o jest. On se tutaj już da radę. O Jezu, gorzej z tym M F-em. Serio, na serio. Ten to nawet nie trybi. Ja pier... O! Odpalił. Yy, coś... Czemu to nie jedzie? Patrzcie, nie jedzie. O. Masakra z tym M F-em jest. Nie, skos, skos, skos! Uj. Zaraz to mi wszystko pójdzie, no. Ska- Dobra, dobra. Nieważne. Yy, dobra, dobra, nieważne. Yy, w ogóle odkryłem, że tutaj można yy, rzeczy robić, patrzcie. No tylko to jest pewno do kabiny, ale nie mamy kabiny. Dobra, to koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie suba, łapę w górę, oczywiście nie w dół. No i siemanko. No tutaj.